Kiedy myślimy o okresie wielkich wędrówek ludów w późnej starożytności, naturalnie przychodzi nam na myśl ten przełomowy czas od około trzysta siedemdziesiątego do czterysta pięćdziesiątego roku naszej ery, kiedy całe narody przemieszczały się przez Europę, wkraczając do Cesarstwa Rzymskiego, co ostatecznie doprowadziło do upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Rzeczywiście, upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego jest nierozerwalnie związany z wielkimi wędrówkami ludów. I gdyby nie doszło do wielkich wędrówek ludów, być może Cesarstwo Zachodniorzymskie by nie upadło. A jeśli już, to znacznie później. A co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że nie tylko Cesarstwo Zachodniorzymskie zostało obalone przez wielkie wędrówki ludów, ale że te migracje osłabiły także Cesarstwo Wschodniorzymskie? I to w ogromnym stopniu? W rzeczywistości do tego stopnia, że można by powiedzieć, iż bez wielkich wędrówek ludów Cesarstwo Wschodniorzymskie mogłoby również przetrwać. Ale niestety ono również musiało zmierzyć się z własnymi ogromnymi migracjami. I to właśnie ta nieustanna burza ludów ostatecznie w ogromnym stopniu przyczyniła się do upadku Cesarstwa Wschodniorzymskiego. Po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego upadek powinien być zawsze w cudzysłowie, bo to tak naprawdę nie był upadek, tylko raczej jakaś zmiana reżimu. Po tym Cesarstwo Wschodniorzymskie przeszło do ofensywy jakieś pięćdziesiąt lat później. Ktoś, kto był dzieckiem, gdy ostatni cesarz zachodniorzymski, Romulus Augustulus, został obalony przez Odoakra w czterysta siedemdziesiątym szóstym roku, N G R R, był świadkiem końca Cesarstwa Zachodniorzymskiego. To dziecko wciąż żyłoby, gdy Cesarstwo Wschodniorzymskie odzyskało Włochy dla Cesarstwa Rzymskiego. Rzeczywiście wyglądało na to, że Cesarstwo Rzymskie odradza się, a mapy z połowy szóstego wieku robią ogromne wrażenie. Cesarstwo Rzymskie ponownie osiągnęło ekspansję terytorialną, która objęła rozległe obszary dawnego Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Ale Cesarstwo Wschodniorzymskie wkrótce niestety przekona się, że masowe migracje, które doprowadziły do upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, teraz zaczną wyrządzać im ogromne szkody. Jeśli interesuje Cię historia Rzymu, a jeśli będziesz chciał kupić sobie lub komuś prezent, możesz rozważyć sklep S P Q R.
W pięćset sześćdziesiątym roku naszej ery, nawet niepełne ludzkie życie, po tak zwanym upadku zachodniego Cesarstwa Rzymskiego, starożytne rzymskie serce Italii i sama wieczna stolica Rzym ponownie stały się częścią Cesarstwa Rzymskiego. I sytuacja mogła zacząć się poprawiać, Cesarstwo Rzymskie mogło wejść na ścieżkę wzrostu, ale niestety teraz Wschód miał się przekonać, że powstrzymanie całych plemion, całych narodów przed wkraczaniem na twoje terytorium wcale nie jest takie łatwe. Pokonanie armii to jedno, ale zupełnie czym innym jest, gdy setki tysięcy ludzi, całe plemiona próbują wejść na twoje terytorium. Ale właśnie to się stało praktycznie niemal natychmiast po tym, jak Italia została przywrócona pod panowanie rzymskie. W pięćset sześćdziesiątym ósmym roku plemię, znane jako Longobardowie, przeniosło się z terenów dzisiejszej Słowacji i północnej Austrii do Italii. Problem polegał na tym, że Italia po prawie trzydziestu latach nieustannych brutalnych wojen i po śmiercionośnej zarazie Justyniana była niemal całkowicie wyludniona. Tak więc Cesarstwo Wschodniorzymskie po prostu nie miało wystarczającej liczby ludzi, aby powstrzymać cały lud przed wtargnięciem do imperium. I tak się stało, że w ciągu następnych dwudziestu lat Longobardowie zdołali podbić około połowy terytorium Italii. To oczywiście była trudna sytuacja dla Cesarstwa Rzymskiego. I pomimo pewnych prób, żadnemu cesarzowi nie udało się całkowicie wypędzić Longobardów, ani zdecydowanie ich pokonać. W rzeczywistości, prawie dwa pełne stulecia po tym, jak Longobardowie najechali Włochy, w końcu udało im się zdobyć Rawennę, siedzibę egzarchów wschodniego Rzymu, kończąc tym samym kontrolę wschodniego Cesarstwa Rzymskiego nad północnymi Włochami w roku siedemset pięćdziesiątym pierwszym N T R. Dlaczego więc cesarze wschodniorzymscy nie próbowali skupić więcej swoich zasobów i siły roboczej na próbie odzyskania Włoch? Cóż, ponieważ niestety w podobnym czasie na Bałkanach nastąpiła kolejna ogromna fala migracji. Mianowicie Słowianie i Awarowie, wypchnięci z północy od Dunaju na południe do Iliryku i prowincji bałkańskich Cesarstwa Rzymskiego. Stało się tak, ponieważ dżuma Justyniana również tutaj wyludniła obszar Panonii i nubińskiego Limis. Więc po prostu nie zostało wystarczająco dużo Rzymian, aby bronić granic. Jest całkiem prawdopodobne, że Awarowie i Słowianie zaczęli migrować z powodu późnoantycznej małej epoki lodowcowej.
Był to okres od około pięćset trzydziestego szóstego roku, który trwał około dziesięć lat, w którym temperatury gwałtownie spadły z powodu serii erupcji wulkanicznych na naszej planecie. Dlatego ludzie zaczęli migrować w poszukiwaniu lepszych warunków do życia. I tak się stało, że prędzej czy później, oczywiście, dotarli do granic Cesarstwa Rzymskiego. Ale z powodu dżumy Justyniana nie znaleźli tam już zbyt wielu ludzi. Miliony ludzi zmarły w Cesarstwie Rzymskim z powodu tej dżumy. Całe miasta leżały prawie puste. I tak Słowianie i Awarowie pomyśleli, dlaczego by nie wejść do cesarstwa i nie osiedlić się tam teraz? Ta pierwsza fala najazdów na prowincje bałkańskie Cesarstwa Wschodniorzymskiego została początkowo odparta. Najbardziej znany z tego był cesarz Maurycjusz, który przepędził ich z powrotem na północ od Dunaju. Niestety jednak ten bohaterski cesarz popełnił kilka poważnych błędów w dowodzeniu swoją armią. I tak armia zbuntowała się w roku sześćset dwa N N E mimo dość udanej kampanii. I to niestety zakończyło się uzurpacją Fokasa. I to właśnie wtedy wszystko zaczęło się bardzo źle układać dla Cesarstwa Rzymskiego. Rzeczywiście, rok sześćset dwa można uznać za jeden z najgorszych lat dla Cesarstwa Rzymskiego, ponieważ to wydarzenie, uzurpacja Fokasa, zapoczątkowało katastrofalną reakcję łańcuchową, która doprowadziła do wyniszczającej wojny rzymsko-sasanickiej w latach sześćset dwa sześćset dwadzieścia osiem. A ponieważ ta wojna była tak całkowicie wyniszczająca zarówno dla Rzymian, jak i dla Persów, to umożliwiło muzułmanom podbicie ogromnych obszarów Cesarstwa Rzymskiego oraz całkowite podbicie, a tym samym zakończenie istnienia Cesarstwa Perskiego. Nie trzeba dodawać, że przez tę wyniszczającą wojnę toczącą się na wschodzie, Rzymianie nie mieli wystarczających zasobów, aby skutecznie walczyć lub powstrzymać migrację Awarów i Słowian na Bałkany. I tak te plemiona były w stanie podbić duże części Bałkanów. Na początku siódmego wieku Awarowie nawet oblegali sam Konstantynopol w sześćset dwudziestym szóstym roku razem z Persami. Ale miasto wytrzymało to brutalne oblężenie dzięki rzymskiej odwadze i imponującym teodozjańskim murom lądowym Konstantynopola. Jednak szkody już zostały wyrządzone. Słowianom udało się osiedlić na stałe na Bałkanach, zajmując ogromną część tego regionu, który niedługo wcześniej był zdecydowanie pod kontrolą Rzymian.
Tak więc ta fala migracji Awarów i Słowian wywołała brutalnie negatywną spiralę upadku Cesarstwa Rzymskiego, która zakończyła się utratą niewyobrażalnych ilości terytorium. Cesarstwo Rzymskie w zaledwie osiemdziesiąt lat, czyli w czasie jednego ludzkiego życia, przekształciło się z imponująco wielkiego imperium w chaotyczną mozaikę luźno powiązanych terytoriów. Dlatego migracja Longobardów, ale znacznie bardziej migracja Słowian i Awarów, była tym, co naprawdę spowodowało ogromne straty terytorialne dla wschodnich Rzymian, ponieważ po prostu nie mieli wystarczających zasobów ani siły ludzkiej, by prowadzić wojnę na dwóch frontach. Jednak Cesarstwo Wschodniorzymskie przetrwało ten okres migracji dzięki swojej niezdobytej twierdzy, Konstantynopolowi, a także dlatego, że Azja Mniejsza była geograficznie niemal niemożliwym do zdobycia miejscem dla wielu z tych plemion. Dlatego Azja Mniejsza przez jeszcze wiele wieków pozostawała sercem Cesarstwa Wschodniorzymskiego. Ale potem kolejna fala migracji niestety to zmieniła. Do jedenastego wieku grupa ludzi znana jako Seldżuccy Turcy przybyła ze stepów Azji, bardzo podobnie jak Awarowie pięćset lat wcześniej. Ci Seldżucy również pochodzili z jakiegoś miejsca na rozległych azjatyckich równinach i wkrótce zaczęli zaznaczać swoją obecność na wschodnich granicach Cesarstwa Wschodniorzymskiego. Wcześniej zdołali imponująco stworzyć potężne państwo i nawet zdobyć Bagdad z rąk Abbasydów w tysiąc pięćdziesiątym piątym roku. I tak się stało, że w roku tysiąc siedemdziesiątym pierwszym doszło do przełomowej bitwy pomiędzy Cesarstwem Wschodniorzymskim pod wodzą cesarza Romanosa czwartego, a ci Seldżucy Turcy i Cesarstwo Rzymskie przegrali. Konsekwencje tej porażki były, podobnie jak w przypadku migracji Słowian i Awarów, bardzo dotkliwe. Cesarstwo straciło dużą część swojego terytorium i faktycznie nigdy nie zdołało go w pełni odzyskać. Inne katastrofy dodatkowo osłabiły wschodnich Rzymian, takie jak oczywiście brutalny najazd na Konstantynopol w tysiąc dwieście czwartym roku przez krzyżowców. Jednak utrata terytorium na rzecz Turków Seldżuckich była bardzo trudna do odzyskania. I tak rzeczywiście możemy to powiedzieć. Kluczowe momenty, w których dochodziło do dużych strat terytorialnych dla Cesarstwa Wschodniorzymskiego, były prawie za każdym razem powiązane z migracjami na dużą skalę. Słowianie i Awarowie bezpośrednio przyczynili się do ogromnych strat terytorialnych i katastrof siódmego wieku.
To osłabiło Cesarstwo Wschodniorzymskie, które nie miało dość ludzi, by skutecznie walczyć z muzułmańskim kalifatem. A Seldżuccy Turcy później bezpośrednio przyczynili się do kurczenia się cesarstwa. Od potężnej siły na początku jedenastego wieku do cienia dawnej potęgi. W ciągu zaledwie sto pięćdziesiąt lat tak, cesarstwo często potrafiło podnieść się po tych katastrofach, ale one wciąż się powtarzały, ponieważ ostatecznie migracje trwały dalej. A ostatecznie Turcy, lud wywodzący się z głębi wschodnioazjatyckich stepów, zakończyli istnienie Cesarstwa Rzymskiego w tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku. Można więc stwierdzić, że bardzo podobnie jak w przypadku zachodniego Cesarstwa Rzymskiego. Zostało ono zakończone z powodu bezprecedensowej fali ogromnych, gigantycznych migracji, podczas których utraciło ogromne terytoria na rzecz tych plemion. Podobnie wschodnie Cesarstwo Rzymskie zostało znacznie osłabione przez własne migracje na dużą skalę. W przypadku Zachodu napór był ogromny i nastąpił w znacznie krótszym czasie. Ale w przypadku Cesarstwa Wschodniego proces ten rozciągnął się na znacznie dłuższy okres i przebiegał w różnych falach, trwających przez wiele wieków i nadchodzących z różnych kierunków. Jednak niestety końcowy rezultat był taki sam. Oba cesarstwa ostatecznie upadły, pokonane przez plemiona i ludy, które wcześniej tam nie istniały. Przybyli z innego miejsca, niczym siła natury. I choć nie były one jedyną przyczyną upadku Cesarstwa Rzymskiego, musimy przyznać, że te migracje były nie tylko czynnikiem, który zakończył istnienie Cesarstwa Zachodniorzymskiego, ale także w ogromnym stopniu przyczyniły się do upadku Cesarstwa Wschodniorzymskiego. Jeśli podoba Ci się ten film, rozważ wsparcie tego kanału przez Patreon lub członkostwo na YouTube, ponieważ to właśnie Twoje wsparcie umożliwia istnienie tego kanału. Bardzo dziękuję za Twoje wsparcie i oczywiście chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierają Maiorianusa. Jesteście wspaniali. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o końcu zachodniego Cesarstwa Rzymskiego, obejrzyj ten film w prawym górnym rogu. Ale jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zapomnianym murze fortyfikacyjnym, który wschodni Rzymianie zbudowali przeciwko tym migracjom, możesz obejrzeć inny film w prawym dolnym rogu.